Cześć, ja nazywam się Mariusz, a Wy oglądacie kanał Okiem Plecaczka. Dziś zapraszam na kolejny odcinek związany z urządzeniami Apple CarPlay Android Auto. Zaprezentuję model G7 marki NextRide, który jest też sponsorem dzisiejszego odcinka. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem, to wraz z firmą NextRide przygotowaliśmy kod zniżkowy Okiem Plecaczka. Szczegóły i link do zakupu znajdziecie w opisie dzisiejszego odcinka. Zapraszamy. Zaczniemy od krótkiego unboxingu. Pokażę Wam, jak wygląda to urządzenie. Dodam, że jest to urządzenie dedykowane do motocykli BMW. Dlatego też mamy tutaj bazę, którą podłączamy do uchwytu GPS przy motocyklu. Urządzenie jest wyposażone w daszek ochronny. Myślę, że w słoneczne dni będzie to bardzo przydatne. Dodatkowo mamy tutaj kilka portów, w tym port na kartę microSD, która umożliwi nagranie tego, co dzieje się przed nami i za nami, ponieważ są tu też dedykowane kamery. Mamy złącze USB-C do zasilania tego urządzenia i dodatkowo mamy tutaj złącze do podłączenia kamer. Jest to też złącze typu USB-C. Jest to urządzenie 7-calowe, zatem myślę, że będzie dość czytelne. W opakowaniu mamy jeszcze instrukcję i wspomniane wcześniej kamery z dłuższym przewodem kamera do umiejscowienia z tyłu motocykla, z krótszym przewodem do przodu. Jest też kabel z wtykiem USB-C i dwie wtyczki, niebieska do przedniej kamery, czarna do tylnej kamery. Jak widzicie, hermetyczne, także złącze powinno być wodoodporne. Zawartość opakowania zaprezentowana. Przystępujemy do konfiguracji z Androidem i iOS-em. Podłączmy sobie zasilanie.
Tak, mamy zaprezentowane logo i na pierwszy rzut oka mamy ekran początkowy z licznikami. Tak to się prezentuje. Delikatna zieleń. Myślę, że dość czytelna. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie iPhone'a. Dobrze, przełączamy sobie w menu na CarPlay. Bierzemy sobie iPhone'a, menu Bluetooth, F93 BMW, łączymy i czekamy na reakcję urządzenia. I mamy tutaj zaprezentowane menu CarPlay. Włączmy sobie mapę. Tak prezentuje się z mapami. A teraz czas na Androida. Rozłączymy sobie w telefonie. I ta sama konfiguracja dla urządzenia z Androidem. Czyli przełączamy sobie teraz na menu Android. Również wyszukujemy F93 BMW. Zezwalamy na dostęp do kontaktów i czekamy na reakcję. I jak widzicie, z Androidem też się bezproblemowo połączyliśmy. Tutaj mapa na cały ekran. Myślę, że dość czytelne. Tak jak wcześniej wspomniałem, jest też daszek. Także myślę, że w słoneczne dni ekran będzie prezentował się wyśmienicie. Także tyle, jeśli chodzi o prezentację samego urządzenia, zawartości opakowania. A teraz przystąpimy do prezentacji na motocyklu R1300 GS Adventure. Zapraszam. Jeśli chodzi o urządzenie zamontowane właśnie na motocyklu R1300 GS Adventure, tak się prezentuje. Połączymy się jeszcze z Android Auto.
Jak widzicie, też działa. Standardowo w Android Auto mamy pasek na dole. Tak prowizorycznie tutaj położyłem kamerę przednią, tylnią, a tak prezentuje się obraz z tych kamer. Mamy tutaj przód kamerki. Przełączamy sobie na tył. Mamy też widok łączony, przód, tył i z powrotem przód. Do działania tutaj dodam, że potrzebna jest karta microSD. Ja ich niestety nie zabrałem ze sobą, ale wtedy mamy możliwość rejestrowania nagrań. A inaczej wyskakuje nam właśnie taki komunikat: brak karty pamięci. I od razu po podłączeniu mamy możliwość przesterowania motocykla. Raz jeszcze, naciskając górny przycisk menu i w momencie, kiedy jesteśmy w nawigowaniu, przytrzymując dłużej w prawo, możemy przełączać się między ekranami i standardowo obracając pokrętłem wybieramy sobie interesujące nas, no nie wiem, adresy. Możemy rozpocząć, zakończyć, cofnąć. Także na ten moment działa. Mamy ekrany BMW, ciśnienie, ekran główny, dane tutaj z komputera. Także tak to się prezentuje. Tak na szybko jeszcze przejdźmy przez samą nawigację. Mamy menu, czas nagrywania, nagrywanie, przycisk pomocniczy, czyli jeżeli jesteśmy na mapie głównej, to mamy taką białą kropkę, żeby wrócić do menu. Sprawdźmy, czy to działa. Dokładnie, jest tu ta kropeczka. Możemy sobie przejść na kamerki.
Możemy rozjaśnić ekran albo wrócić do menu początkowego. Co tu jeszcze mamy? Lustro, podejrzewam, że to będzie dotyczyło kamer, wygaszacz ekranu, regulacja ciśnienie w oponach, ustawienia czasu, język, tradycyjnie jest już język polski, historia połączeń, jeśli chodzi o telefony, formatowanie karty, przywrócenie ustawień fabrycznych i wersja oprogramowania. To jak do tej pory, z tego co dowiedziałem się w firmie NextRide, jest możliwe za pośrednictwem karty microSD. Także tyle pokrótce. No testy już raczej w warunkach wiosennych, myślę. Podłączymy sobie kamerki i pojeździmy chwilkę, żeby przetestować. A co Wy sądzicie o urządzeniach Apple CarPlay Android Auto? Czy zastąpią one tradycyjne systemy GPS dedykowane dla motocykli? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszam też do subskrypcji i lajkowania naszego kanału. Do zobaczenia.